Popularność silikonowych biustów nie maleje, a na zabieg decydują się coraz młodsze kobiety. Niestety, wszelkie inne metody powiększania piersi okazały się zawodne. Suplementacja, masaże czy ćwiczenia nie dały oczekiwanych efektów. Na rozmiar i jędrność piersi wpływa bardzo wiele czynników, ale sama właścicielka biustu wpływ ma bardzo ograniczony. Pierś zbudowana jest z dwóch tkanek: gruczołowej i tłuszczowej. Ilość tej pierwszej jest uwarunkowana genetycznie. Obfitość tkanki tłuszczowej zależy od ilości zgromadzonego tłuszczu. Gdy tyjesz, tyją też piersi. Nie o to jednak zwykle chodzi kobietom. Trzecią kluczową składową biustu jest pokrywająca go skóra. Jeśli rozciągnie się nienaturalnie, nie chce już wrócić do stanu pierwotnego. Wówczas nie może skutecznie podtrzymywać piersi. Zdarza się, że nawet niewielki biust traci sprężystość i nieestetycznie opada. Nie podniosą go implanty, raczej będą się przemieszczać, wyglądając nienaturalnie, stając się źródłem nowych kompleksów. Zazwyczaj biusty psują się od ciąży lub intensywnego odchudzania. Skóra potrzebuje wielu witamin, minerałów i pełnowartościowego białka. Ryby, chudy drób, nabiał, jaja, pełnoziarniste pieczywo, mnóstwo warzyw oraz owoców. Taka dieta ją odżywi. Racjonalne odżywianie nie wystarczy, by mieć ładne piersi po ciąży. W jej trakcie trzeba nosić odpowiednio biustonosze dla ciężarnych, robić masaże zapewniające skórze odpowiednie ukrwienie, a także stosować odpowiednie kosmetyki zapobiegające rozstępom czy przesuszeniu. Uwaga! Trzeba je stosować profilaktycznie niemal od pierwszych dni ciąży. Nawet najlepszy krem zazwyczaj nie pomoże cofnąć powstałych już szkód. Najtrudniejszy dla biustu jest ostatni trymestr ciąży. Rezygnacja z karmienia piersią już zmienionym piersiom nie pomoże. Ważniejsze jest karmienie naprzemienne, by uniknąć asymetrii biustu. Gdy kończysz karmić, zanika część tkanki gruczołowej. Jeśli teraz zbyt szybko się odchudzisz, nagła utrata tłuszczu zaszkodzi piersiom. Będą puste, znacznie mniejsze i w dodatku obwisłe. Całkowita eliminacja niekorzystnych zmian nie jest możliwa. Są wprawdzie takie typy skóry, które doskonale się ściągają, obkurczają i dopasowują do nowej piersi. Zdarza się to jednak rzadko. Wiele kobiet akceptuje swoje nowe ciało, ale coraz więcej decyduje się na zabieg.
By przywrócić piersiom urodę, można usunąć nadmiar skóry, wypełnić skórę własnym tłuszczem lub założyć implanty. Pamiętaj, że operacja korekcji biustu, jak każda, stanowi pewne ryzyko. Czeka Cię sporo bólu. Czasem są problemy z gojeniem ran. Własny tłuszcz lub wkładki silikonowe są absolutnie bezpieczne. Dowód? Miliony udanych zabiegów na całym świecie.